Znowu się gdzieś szwędasz, zamiast zająć się obowiązkami. Czy tobie cokolwiek kiedyś wychodzi, niezdaro? Nie za wygodnie? Może byś się trochę ruszyła w końcu. Chyba żartujesz, że tak pójdziesz. Widziałaś, jak ty wyglądasz? Naprawdę myślałaś, że komukolwiek się kiedyś spodobasz? Czy powiedziałabyś komuś coś takiego? Dlaczego więc masz mówić tak do siebie? Depremin. Jesteśmy tak samo ważni. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.